Witajcie, chwała Bogu. Witam nas na kanale Jahwe Pamiętam. Następnie chcę was pobłogosławić w imieniu Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego. Z tej strony Zachariasz. Witam was serdecznie. Ponownie dzisiaj jeszcze, zanim się rozpocznie wspaniały dzień nasz Pana, szóstej rano. Do tego czasu jeszcze będę pracował dla naszego Boga, później będę poświęcił całkowicie ten dzień Bogu. Słuchajcie, ja dzisiaj chcę rozpo- rozpocząć takim wersetem z Księgi Rodzaju jeden dwadzieścia siedem. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz. Na obraz Boga go stworzył. Stworzył ich mężczyznę i kobietą. I co tutaj mamy jasno napisane? Że stworzył Bóg na swój obraz mężczyznę i kobietą. I kobietę. A mianowicie chcę się odnieść w tej sprawie, bo dzisiaj oglądałem post u mojego jednego kolegi Rafała. Bardzo cię gorąco pozdrawiam, Rafał. I tam jacyś tam, nie wiem, politycy, aktywiści, ja już nie pamiętam dokładnie, kto to był, mówili, że, związk, że ze związków mężczyzna z mężczyzną, kobieta z kobietą, czyli homoseksualnych, rodzi się więcej dzieci niż z normalnych związków. No co za bzdura, co za ohydne, szatańskie nauki i co szatan zrobił, jak przyjął świat właśnie i zalał nas tym całą falą, że jest teraz, że ile z płci jest mnóstwo do tego, że związki to są właśnie nie normalne, heteroseksualne, jak mężczyzna z kobietą, tylko propagują takie związki. I jeszcze takie bzdury powiedzieć, że z tych związków rodzi się <laughs> więcej dzieci niż z normalnych związków. No jak to jest możliwe, żeby mężczyzna z mężczyzną urodził dziecko? No przecież to jest niemożliwe. Lub kobieta z kobietą. Jest to nierealne. Jak wiecie, mamy napisane również Mateusza dziewiętnaście cztery. On odpowiedział, czy nie czytaliście, że Stwórca od początku stworzył ich jako mężczyznę i kobietę? I rzekł, dlatego opuści człowiek ojca i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem, a tak już nie są dwoje, lecz jedno ciało. Co więc Bóg złączy, niech człowiek nie rozdziela. Rozumiecie tutaj, o co tutaj jest napisane? Mężczyzna i kobieta jest to prawowity związek małżeński według Słowa Bożego, a nie jak inne kościoły, denominacje i, i błogosławią jeszcze takim związkom, bo widziałem coś takiego. Nawet ten, co siedzi, się zasiadł na tronie i się za Boga uważa też, że się zrównał z Bogiem, jest niby zastępcą Boga tutaj, co ma swoją siedzibę tam, wiecie gdzie. I pobłogosławi też właśnie związkom homoseksualnym. No coś co strasznego, okrutnego. Są to nauki sprzeczne ze Słowem Bożym, szatańskie nauki, prosto z piekła. Tak to właśnie wygląda. No bo jak to jest możliwe, jeżeli Bóg mówi w swoim słowie, że mężczyzna z mężczyzną i pobłogosławi Bóg, prawda, stworzył ich na swój obraz i i złączysz i opuści ojca i matkę i złączą się ze swoją, mężczyzna złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem, no to jak to jest możliwe, żeby mężczyzna z mężczyzną to mógł zrobić lub kobieta z kobietą, skoro Słowo Boże mówi zupełnie co innego. Jak, nakaz, jak mówi w Kapłańskiej osiemnaście dwadzieścia dwa, nie będziesz obcował z mężczyzną tak, jak się obcuje z kobietą. To jest obrzydliwość. Jest to jedno z praw Bożych. Jak to teraz jest też do tych niektórych, którzy powiedzieliście, że wszystkie prawa zostały przybite do krzyża. No to to też zostało przybite do krzyża? Ano nie, bo jak możemy przeczytać pierwszy list do Tymoteusza osiem dziesięć, wiemy zaś, że prawo jest dobre, jeśli je ktoś prawnie stosuje, rozumiejąc, że prawo nie dla sprawiedliwego jest przeznaczone, ale dla, pest- ale dla postępujących bezprawnie i dla niesfornych, bezbożnych i grzeszników, dla niegodziwych i światowców, dla ojcobójców i matkobójców, dla zabójców, dla rozpustników, dla mężczyzn współżyjących z sobą, dla handlarzy niewolnikami, kłamców, krzywoprzysięców i dla popełniających cokolwiek innego, co jest sprzeczne ze zdrową nauką. Jak widzicie, prawo cały czas obowiązuje. Tylko zostały te restrykcje i inne rzeczy przybite do krzyża. To jest mianowicie też do poprzednich filmów. Jak pisze nasz apostoł Paweł w pierwszym liście do Tymoteusza. I prawo jest również właśnie dla takich, dla mężczyzn współżyjących ze sobą. Jest to również, chodzi o kobiety, które współżyją ze sobą. Jest to jedno z praw Bożych, których się nie wolno łamać. I teraz się dzieje coś, w tych czasach jest istna Sodoma i Gomora. Dosłownie, bo tak samo było, gdy dwaj mężowie przyszli do Lota, oni również chcieli wziąć, żeby Lot wypu- wypuścił na zewnątrz tych mężczyzn, bo chcieli z nimi współżyć, rozumiecie? Perwersje seksualne chcieli robić, obrzydliwość, którą Bóg zakazał właśnie, co jest dla Boga obrzydliwością. Prawda? To Lot, Lot chciał nawet swoje córki oddać, które były dziewicami, tylko żeby nie skrzywdzili tych mężów bożych. I jaka kara ich za to spotkała? Cała Sodoma i Gomora zostały zniszczone całkowicie, tak czy tak kara na nich spadła. No taka rozpusta była i taka rozpusta się dzieje właśnie w dzisiejszych czasach. Tak się dzieje. Tak jest teraz. I jeszcze <laughs> ktoś błogosławi takim związkom, co jest, no, to jest obrzydlistwo. Rozumiecie? Bo jak może ktoś powiedzieć, że yy, nie jest, że ileś tam płci teraz jest na świecie, że mężczyzna jest kobietą, a kobieta jest mężczyzną. No nie ma czegoś takiego. Mężczyzna urodzi się mężczyzną, kobieta jest kobietą. I tyle. I takie zawsze było i tak będzie od początku.
I, i tak jak właśnie za czasów Sodomy i Gomory, oni w obłęd popadli i tak samo jest w tych czasach właśnie. W Rzymian jeden dwadzieścia sześć napisane jest, ci, co chcą właśnie żyć bez Boga, nie szanują praw Bożych właśnie takich i robią po swojemu, myślą, że mogą robić i nawet sypiać mężczyzna z mężczyzną, kobieta z kobietą, jak jest opisane, dlatego to wydał ich Bóg na pastwę bezcennych namiętności. Mianowicie kobiety ich przemieniły po życie zgodne z naturą na przeciwne naturze. Podobnie też i mężczyźni, porzuciwszy normalne współżycie z kobietą, zapałali nawzajem żądzą ku sobie. Mężczyźni z mężczyznami uprawiając bez wstyd i na samych sobie ponosząc zapłatę należną za zboczenie. Rozumiecie? Taka osoba, wy, którzy tak czynicie, opamiętajcie się, bo porzućcie to, taką naturę, bo nie wejdziecie do Królestwa Bożego. To, że ktoś wam pobłogosławił taki związek, to nie jest, to jest, są sprzeczne nauki ze Słowem Bożym. Są to nauki, które wykraczają poza Ewangelię Chrystusa i tak to właśnie wygląda. To nie ma nic wspólnego z Biblią, bo trzeba słuchać bardziej Boga niż ludzi. Prawda? I, a jeżeli ktoś twierdzi, że się urodził, jest mężczyzną i twierdzi, że jest kobietą, ja wam coś przeczytam i za chwilę dam wam na to również rozwiązanie. I myśli, że tak jest i tak sobie ma tak w głowie i się tak czuje i nie wiem, jakim, kim tam się jeszcze czuje, jakie tam są płcie, bo teraz jest tyle płci, a jak widać od początku stworzenia są tylko dwie płcie, mężczyzna i kobieta. I małżeństwo składa się tylko i wyłącznie z mężczyzny i kobiety. No ale niestety szatan chce to tak właśnie obalić i wprowadza różne mo- no to jest, no to jest, to jest coś strasznego. Najgorsze jest to, że przyzwyczajają teraz od, od, od dzieci w szkole tego uczą. W filmach, w Netflixie jakimś, jakbyście zobaczyli, co tam się dzieje, to przecież to jest wszędzie propagowane, w kreskówkach. Wszędzie to jest zaszczepiane, że to jest właśnie tak ma być i że to jest normalne. Ale to nie jest normalne. Jest to Sodoma istna i Gomora, nawet i gorzej. Tak się teraz właśnie dzieje w tych czasach. Nikt się z tym nie wstydzi, chodzą, jeszcze oni walczą z ludźmi normalnymi, którzy są jakieś prawa chcą mieć, wychowywać dzieci. No gdzie takie coś w ogóle? No, kto by chciał mieć tak szczerze dwóch ojców, dwie matki, no. No ale tak się dzieje właśnie, ludzie to normalizują. Demoniczne właśnie takie szatańskie nauki, poglądy, a kościoły jeszcze im błogosławią co niektóre. No coś strasznego, no to jak to jest? Słuchacie Boga czy słuchacie ludzi? Jak możecie błogosławić czegoś takiemu, skoro Pismo Święte mówi zupełnie co innego nad, w tym temacie? I napisane mamy w pierwszym liście do Koryntian sześć. Czy nie wiecie, że niesprawiedliwi nie posiądą Królestwa Bożego?
Nie łudźcie się ani rozpustnicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani rozwięźli, ani mężczyźni współżyjący z sobą, ani złodzieje, ani chciwi, ani pijacy, ani oszczercy, ani zdziercy nie odziedziczą Królestwa Bożego. A takimi byli niektórzy z was. Lecz zostaliście obmyci, uświęceni i usprawiedliwieni w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa. I tu jest rozwiązanie. Tu jest cały klucz. Bo jeżeli ty twierdzisz, że mężczyzno, że jesteś kobietą, lub ty kobietą twierdzisz, że jesteś mężczyzną i pałasz żądzą chęci do nie do płci przeciwnej, lecz do, do, do tej samej płci, lub ty, który sobie ubzdurałeś, że jesteś binarny, czy nie wiem jaką tam macie teraz, bezpłciowy, czy ja nie wiem, kotem, psem jesteś, obojętnie, bo się takie rzeczy widziałem. I jaszczurki się przerabiają ludzie i za, za węża nogę sobie jeden chce uciąć. No tak, to, takie coś ogólnie. No jeżeli tak twierdzicie, to jest was ratunek, dla was ratunek, tak jak tutaj jest napisane. A tymi byli niektórzy z was, lecz zostaliście obmyci, uświęceni, usprawiedliwieni w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa. Jeśli ktoś twierdzi, że taki się urodził, to posłuchajcie, jakie jest na to rozwiązanie. A mianowicie w Jana trzy trzy jest na ten temat całkowite rozwiązanie. Odpowiedział mu Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. W momencie, kiedy ty, człowieku, który tak twierdzisz, obojętnie, którą tam płeć masz, czy jesteś, czy pałasz żądzą do mężczyzny lub do kobiety, jeśli przyjmiesz Jezusa Chrystusa, ustanowisz Go swoim Panem, Bogiem, Królem, wyznasz Mu swoje grzechy, tą swoją słabość Mu przedstawisz, narodzisz się na nowo, czyli już pozostawiasz byłe życie za sobą i jesteś całkowicie od tego uwolniony. Rozumiesz? Bo kto się narodzi na nowo, zostanie ob- obmyty, uświęcony i usprawiedliwiony w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa. W momencie, kiedy się człowiek naradza na nowo, jest nowym stworzeniem. To, co stare, przeminęło. Jak mówią również, jak mówi, głosi nam Słowo Boże. I to jest dla was wszystkich ratunek. I tak jak Słowo Boże mówi, małżeństwo składa się z kobiety i z mężczyzny. Tak to właśnie wygląda. I wasz ratunkiem dla was jest Jezus Chrystus. Będziecie mieli nowe życie, narodzicie się na nowo i nie będziecie już twierdzili, że mężczyzna nie będzie mówił, że jest kobietą, tylko będzie mówił, że jest mężczyzną. Bo tak właśnie zrobi dla niego Jezus Chrystus, nasz kochany Bóg wspaniały. Jeśli go przyjmiecie do swojego życia, ustanowicie go swoim Panem. Wystarczy to tylko zrobić, ukorzyć się przed Panem, klęknąć, wyznać Mu swoje grzechy, zaprosić Go do swojego życia obmyć się ze swoich grzechów poprzez chrzest i ochrzci was również Duchem Świętym. I tak to właśnie wygląda. Jest to dla was wszystkich ratunek. Nie dajcie sobie wmówić jakieś demoniczne nauki, że małżeństwo składa się również mężczyzna z mężczyzną i kobieta z kobietą. Jak widzicie, że gdzie, gdzie gdzieś takie coś błogosławią, uciekajcie stamtąd z daleka. Uciekajcie, bo to jest niezgodne ze Słowem Bożym. Bóg nigdy nie pobłogosławi takich związkom, jak widać tutaj, co wam przedstawiłem na łamach Słowa Bożego. I tak to właśnie wygląda. A po zmartwychwstaniu ciała, kiedy wróci nasz kochany Zbawiciel Jezus Chrystus, już wkrótce, wkrótce powróci. Nie będziemy się, nie będziemy się żenili, ani za mąż wychodzić, tylko zostaniemy przemienieni i będziemy jak aniołowi nasi, i będziemy jak aniołowi, którzy są w niebie. Tak to właśnie wygląda. Tak jest również opisane w Słowie Bożym. No całe szczęście i tam już na pewno nikt też nie powie, że jest mężczyzna jest mężczyzną, jest kobietą i na odwrót. I zachęcam was wszystkich do czytania Słowa Bożego. Tam znajdziecie ratunek, rozwiązanie. Jezus Chrystus jest waszym ratunkiem, rozwiązaniem. On jest drogą, prawdą i życiem. On zrywa wszystkie kajdany, zrzuca ciężkie jarzmo, brzemiona, wszystko. To jeżeli się narodzicie na nowo, staniecie się jak dzieci, narodzicie się na nowo w Chrystusie, wasz, tak jak wam mówiłem, jesteście nowym stworzeniem i już nie, nie będziecie już myśleli, powtarzam się kolejny raz, że jesteście w odwrotnych płciach lub w ogóle bez żadnej płci, lub psem, kotem, koniem, obojętnie kim. Tam jest ratunek, jest nim Jezus Chrystus. I trzymajcie się Jezusa, Pana naszego kochanego Boga, Jezusa Chrystusa i wszystko będzie dobrze. Pamiętajcie, tylko Jezus i nikt inny. Z Panem Bogiem.